Cześć, witajcie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co gdyby Lloyd Montgomery Garmadon nigdy nie stał się zielonym ninja. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, po więcej materiałów na moim kanale. Wbijajcie na mój drugi kanał, do którego będzie link w opisie, bo już za niedługo będzie tam pierwszy odcinek. A ja już co, bez przerwy zapraszam was do oglądania. Pomysł na film podrzucił mi Teletubiś, którego teraz serdecznie pozdrawiam. Zacznijmy od początku. Odcinki pilotażowe byłyby normalnie, zbytnio nie odgrywały się inaczej, byłyby po prostu normalne. Za to już w pierwszym sezonie zaczynają się małe, choć komplikacje. Mianowicie ninja by dowiedzieli się o zwoju, o zielonym ninja. Wszystko normalnie, fajnie i w ogóle. Ale kto by nim został, skoro Lloyd by nie mógł? Początek sezonu by się zapowiadał tak samo. Garmadon, Lloyd Montgomery Garmadon, czyli młody Garmadon uwolniłby wężonów i wszystko by było tak samo. I dużo osób myśli, że skoro Lloyd by nie został zielonym ninja, to stałby się młodym Garmadonem, czyli stałby się zły. A to nieprawda. Wiecie czemu? Bo moim zdaniem normalnie uwolniłby hipnokolobry, jadozęby oraz anakondowce. To by było normalne. I wszyscy mówią, że wtedy stałby się młodym Garmadonem, bo dalej by uwalniał i uwalniał. Ale to nieprawda, bo moim zdaniem Lloyd tak czy siak zostałby zabrany przez innych ninja, tak samo jak to było w tamtym momencie, gdy Pytor jakby uciekł. To było wszystko by normalne do tamtego momentu. Lloyda by zabrali, przeczytali mu bajkę, no i fajnie, fajnie, gitarka, trąbka. Byłoby spoko przez następne sezony, w sensie full sezony, przez następne odcinki i w końcu byśmy doszli do odcinka, gdzie Kai osiągnął pełnię możliwości i gdzie Kai uratował Lloyda. Ten moment albo by został usunięty, albo by został inaczej przedstawiony. I moim zdaniem Kai by osiągnął pełnię możliwości, a następnie stałby się zielonym ninja. I sezon pierwszy by się skończył. Nie byłoby to jakiejś większej zmiany, oprócz tego, że Kai by się stał zielonym ninja. W drugim sezonie do ostatecznej walki doszłoby najprawdopodobniej szybciej. Cały sezon by przebiegał tak praktycznie samo, tylko że usuniętymi momentami, gdzie Lloyd był zielonym ninja. I Lloyd był po prostu zwykłym dzieciakiem, który jest po prostu bratankiem, po prostu zna się z ninja, mieszka w Perle Przeznaczenia i po prostu z niej mieszka. No i do tej wojny doszłoby o wiele szybciej, bo najprawdopodobniej Kai chciałby od razu zniszczyć Garmadona, a Garmadon nie miałby zawahań, żeby go zniszczyć. A w przypadku Lloyda obydwaj mieli do siebie zawahania, więc do walki doszłoby najprawdopodobniej szybciej. Trzeci sezon Lloyd nie byłby mały. Znaczy, <laughs> Lloyd nie byłby duży. Bo dlatego, że w drugim sezonie stał się przez to, że był zielonym ninja, czyli dalej byłby po prostu dzieciakiem. Czyli można powiedzieć, że w 15 sezonie miałby gdzieś tak około 14, 13, może maksymalnie 15 lat. To zależy, ile minęło od tamtego momentu lat.
Dalej trzeci sezon by przebiegał podobnie, myślę. Wiadomo, momenty byłyby ucinane, niektóre Lloyd byłyby dzieckiem. I myślę, że fajnie było jakby przez trzeci i pod koniec czwartego sezonu Lloyd by się dopiero zestarzał. To by było lepsze moim zdaniem. Ale wracając. Trzeci sezon by przebiegł podobnie i Kai by się stał tam złotym ninja, w sensie na samym koniec drugiego sezonu, ale tam byłby złotym ninja i to Mroczny Władca chciałby mu zabrać moce, bo no Kai byłby wtedy zielonym i złotym ninja. No i by to przebiegło podobnie, tylko że Kai byłby zazwyczaj głównym bohaterem. Czwarty sezon podobnie i tylko że na wyspie Chena nie byłoby Lloyda, to dla mnie takie było trochę dziwne i najprawdopodobniej nie byłoby mistrza Garmadona, bo nie wiadomo, czy Kai by go uratował, ale uznajmy, że go uratował i uznajmy, że był na wyspie Chena. No i na czwarty sezon by przebiegł podobnie i ciekawe, kto by przeczytał to zaklęcie na sam koniec sezonu, ale to mniej ważne i mniej istotne. Piąty sezon. Tutaj myślę, że Moro opętałby Kaja i Lloyd by się zastanawiał, o co chodzi może. Pewnie to by tam było pokazane, o co chodzi. I wiadomo, Lloyd byłby jeszcze dzieckiem, nie wiedziałby do końca też, o co chodzi, ale Kai zostałby opętany i dużo momentów z Kajem zostałyby ucięte i tak jakby nie byłoby tyle ninja. Nia stałaby się jak zwykle mistrzynią wody, więc ten sezon też by był, ale trochę inny. Szósty sezon również by był, bo tam jakoś Lloyd też nie pełnił wielkiej roli i tam już by moim zdaniem Lloyd, zwykły Lloyd oczywiście, stałby się już trochę starszy, ale też nie byłby jakiś mega, mega taki jak teraz jest na przykład. Więc no, wszystko by przebiegało podobnie. Siódmy sezon również, tylko jestem ciekaw, czy ten w tym sezonie był również głównymi bohaterami Kai i Nia, bo jak wiemy, wiecie, Kai byłby więcej głównym bohaterem, bo jednak on by stał się zielonym ninja. Jestem ciekaw, jakby to zrobili. Ósmy sezon, wiadomo, podobnie by to szło. I jakby teraz się tak zastanawiam, wskrzesiliby tego Garmadona i ciekawe, co by Lloyd czuł. Myślę, że jako jeszcze dziecko byłby czuł trochę niepokój, był mega zdziwiony. Dziewiąty sezon podobnie, wiadomo, i jakieś momenty ucięte, tak samo jak w ósmym. Dziesiąty również ucięte momenty i to najprawdopodobniej Kai poznałby pierwszego mistrza Spinjitzu. I to by też było ciekawe. 11. sezon, myślę, że podobnie, chociaż nie wiem, jak Kajowi by zabrałaby Asfira moce. Albo zabrałaby mu moc ognia, bo jak wiemy, w pierwszym sezonie miał moc jeszcze ognia i w odcinkach pilotażowych, także tam by mógł po prostu mieć tą moc. I mógłby mu zabrać moc ognia, ale najgorzej by było, jakby zabrała mu też moc zielonej mocy, w sensie moc energii. No i wtedy mogła być jeszcze bardziej potężniejsza, ale uznajmy, że zabrała mu tylko moc ognia. Więc wszyscy, jakby zabrała mu moc ognia, to wszystko by przebiegło tak samo, tylko z momentami, kiedy by Lloyda nie było.
Jakby właśnie Asfira wzięła mu moc zieloną energii, to wtedy mogłoby być inaczej trochę, ale to no, nie wiadomo, jakby to zrobili twórcy. 12 sezon, a bardziej w sumie 11 i drugi rozdział, nie będziemy o tym gadać, bo to by było bardzo podobnie. A może wtedy Lloyd by poznał pierwszą miłość jako Asfirę, jako jeszcze dziecko. Chociaż nie wiem, nie sądzę. W każdym bądź razie tak, 12 sezon, myślę, że podobnie by przebiegł. I chciałbym taki wątek, że na przykład ninja by byli w tym Imperium Wspaniałym i Lloyd by na przykład grał i wtedy by ich tam spotkał, czy coś takiego. To by było całkiem git. Serio, chciałbym mieć taki moment. 13 sezon podobnie, nic by nie było, mało by było zmienione. 14 Kai byłby głównym bohaterem, też nie byłoby za dużo zmienione. I 15, no też nie byłoby za dużo zmienione. Byłyby oczywiście momenty usunięte z Lloydem, tym jako zielonym ninja i tak by to mniej więcej wyglądało moim zdaniem. Druga teoria jest taka, że można by było zrobić tak, że Lloyd by się stał zły, ale w to nie sądzę, bo powiedziałem wam, dlaczego by się nie stał. Ale jakby się stał, no to wszystko by mogło zostać zmienione i wszystkie strony byłyby inne. Także to jest moja teoria. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie kolejne teorie, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. No i co? Wbijajcie na mój drugi kanał. Trzymajcie się, cześć!